Witam wszystkich, tu LavosCore
Seversi.
I ObsessionOctopus.
i zapraszamy na Zagrajmy razem w SWAT cztery Stetchkov Syndicate. To już ostatnia misja, która, co ciekawe, łączy się z tą przedostatnią, ponieważ od razu z miejsca idziemy na ich skład, to jest magazyn, tak, magazyn Steczkowów.
Mhm.
I naszym zadaniem będzie pojmanie samego Kirilla Steczkowa, który jest głową tego całego rodu zbrodniczego. No i mam nadzieję, że za pierwszym podejściem uda się z tym pepperballem. <laughs> Naprawdę.
Obędzie, <laughs> obędzie się bez zbędnych komplikacji. Będzie pokojowo wszystko.
No dobra, pepperball, wierzę w ciebie.
Tak, Pepperball, wybieram cię.
Czemu każdy zawsze czeka, aż ona skończy gadać?
Nie wiem, ja nie czekam, ja próbuję coś naciskać, ale nic, nic.
Aha. Ja próbuję, ja czekam, aż ktoś coś powie i nikt nic nigdy nie mówi.
Właśnie nic nie ten. Ech.
Bo to jest takie napięcie, nie rozumiesz tego?
Takie zacięcie. Każdy. No, właśnie tak.
Dobra, zobaczymy.
Adam Boy, ja to tak... <gasps>
I,
<laughs>
no. Adam Moore.
Gram w SWATA!
Patrz na to.
Z mojej strony przez szkło nic nie widać przez okno.
Widziałeś?
Dobra, idę w prawo. Halo, halo.
Nikogo nie ma.
Ruch.
No.
This room is empty.
Dobra, drzwi zamknięte, żeby nie było wciągu.
Ciekawe, czy mają... O, oni nie mają blue screenów. Ciekawe. Bo to Stetchkov.
Tak.
Stetchkov robi tobie blue screeny.
Hmm.
Ten pokój jest czysty.
Ktoś jest?
Na moje oko. Czyli zaraz zginiecie tam.
Taka to taka mina, kurczę.
Okej, tutaj, tutaj na trzeciej widzę podejrzanego w, na końcu korytarza.
Byś miał. <laughs>
Hmm.
Strony.
To idziemy od tej strony, czy od tej?
I don't know. Chyba od tej będzie łatwiej. I tutaj też jest podejrzany.
Skoro to mówisz? Okej, dobra.
Hmm.
Tum, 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 tum.
Tutaj, tutaj myślę, żeby granat mu rzucić tam. Na trzeciej jest. Ale wolę nie ryzykować sobie.
Hmm. Wiesz co, ja... Boże, ja, ja, ja może zrzucę.
Coś mu tam rzucę. Chcesz? No dobra. Tak, żeby się odbiło mniej więcej na trzecią, wiesz, na, na prawo.
A. Poczekaj, pierwsza, druga, trzecia. Dobra, jadę. Wow.
Okej.
Dobra, chyba zadziałało.
Kurde, zjał.
Tutaj jest...
Uważaj, bo tam dalej może być koleś właśnie.
Fuck, się zagazowałem. No jaki... What a bullshit. On we mnie strzela.
Dobra, może znajdziemy go od drugiej strony.
I R. Nie, od... aha.
Jakim cudem? O rany, jaką animację ma. Już? Już? Dość? O kurna.
O kurde.
No, <laughs> what the fuck?
<laughs>
Czekaj, rzucam granat.
Okej, mamy go.
E, e, po...
Ja go chciałem z tasera. E.
Tu jeszcze jest... Kurczę.
Dzięki, że w porę, bo kurczę już się bałem, że mi kurczę...
Poczekajcie, ja go za zakajdankuję.
Wyrąbię.
Tego, co został z tyłu. Zaraportuję.
No właśnie.
Dobra.
Bo tutaj jeszcze drugi mi wyskoczył, dziesiąty.
Ha.
Uważajcie na raporty.
No, no, no.
Mhm.
I bronie.
Dobra.
No, w tej misji jeszcze wprowadzanie było, że oni nie będą tak łatwo się poddawać.
Tak. <laughs>
Captain Obvious.
Jakichś dziesięciu ludzi atakuje z taserem nagle to.
Ten cień wskazuje, że ktoś tu jest.
Strzelam przez drzwi.
<laughs> Pepperballem.
<laughs> Pepperballem.
<laughs> Przy, przebiją się.
Good luck. Gościu... Gościu jest przy drzwiach i raczej nie da się otworzyć ich.
Mm.
Chyba że nie wiem. Nie, no się nie da, bo zacznie strzelać do drzwi.
Mhm.
Nie wiem, nie wiem, jak to zrobić.
Nie mam pojęcia.
I have no idea.
A spróbujmy otworzyć, tak?
Dobra. Dobra. Halo? Ciocia Krystyna, otwórz. Zwiał.
No nie.
<laughs> Alien.
Nie, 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 tylko nie gazuj się tu.
Oj, oj. Łe. Zagazowałem się.
<laughs> Ła, ktoś mnie ga- gaznął teraz, albo też sam się zagazowałem. <laughs> Jak to w ogóle śmiech na sali.
Gotcha.
Tak, wszyscy się zagazowali.
Ale jak alien tak, wiesz, przebiegł.
A.
No.
Dobra,
Aliens.
Dobra.
kajdankuj, kajdankuj, ja cię tutaj mam, spokojnie.
Mhm. Tam nie idź, tam my pójdziemy inną stroną, wiesz?
I got your back.
Snajperka na Pepperball.
Tamtędy jest niebezpiecznie, pójdziemy inną stroną.
No.
Górą pójdziemy.
Tam śmierdzi po prostu. Jednego raportu nie mamy, nie wiem czemu już teraz.
Już? Wow.
No, już teraz.
Nie.
Już teraz, nie.
Aha, no tak.
Kogo?
<laughs> No tego, co teraz skuwałeś.
Serio?
No.
Wolno.
O, fail.
Wow.
Wstydzę się, wstydzę się za siebie.
Dobra, tutaj ten pokój był czysty, bo tutaj ktoś był i już go nie ma. Czy w sumie jest, ale wiesz, o co chodzi.
Mm.
Zaraz sobie strzelę w głowę z Pepperbola.
Tutaj to chyba jest ten korytarz, więc...
Nie, to jest ten pokój.
No, no, a to jest ten pokój, okej. Tutaj nikogo nie powinno być. No, dobra, no to też będziemy...
Idź, idź, idź.
Ała.
Go, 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 go!
Kręcimy kółka, o co chodzi.
Wepnij.
Patrzcie, goła laska.
No spoko.
Od razu, od razu jak tego... Może jak e, nakręcę tego tak z dziesięć minut, od razu mi z, wskoczy większa liczba wyświetleń.
Mm.
Tak wiecie, będzie w tej miniaturce, nie?
Mhm.
Taka, wszyscy.
Co my takie kółka zakręciliśmy tutaj?
Nie wiem, <laughs> wchodzimy ten, schodzimy po schodach, czy...
Fab, fab.
Tu jest cywil.
Weź ją zaknebluj papierem toaletowym. Combo! Się udusi.
Chodźcie tędy.
Gdzie ty idziesz?
Tędy chyba, nie?
Nie.
Tędy.
Tutaj już byliśmy.
W tył, w tył zwrot.
A, te...
Brr.
Ej, nie, te drewniane drzwi można by sprawdzić faktycznie, o.
Tutaj, tędy.
Ale no, jak chcesz, to jest dosyć kijowe.
A którędy?
Można to jeszcze tamtędy iść. Tutaj. Tam są schody w dół.
Gdzie? Aha.
Takie korytarze się zaczynają i dopiero wtedy ten magazyn.
A no.
No dobra, jak chcesz. No to możemy. Ty jesteś sniper.
No trochę moim zdaniem, wiesz...
Ej, wiesz co, ej, tam jest magazyn, tam jak się schodzi po tymi schodami z dół.
E, tu nie, najpierw korytarze będą, potem
Bo ten,
Uważaj przed sobą, tam
magazyn.
za, zawsze mog, może, moglibyśmy pójść i górą i
ktoś zabił.
Tak?
dołem.
Tak.
A bez jaj. No czasem.
To ten, jakbyśmy wchodzili w magazyn, to...
Ale się zamelinował. To co?
To bym ten poszedł górą, ubezpieczał.
No góra nie jest bezpieczna, kurczę, już...
Znam tą misję. Tak jakby.
A od dołu chcesz, no to to jeszcze lepiej będzie, wiesz.
No?
No właśnie, nie za bardzo. Moim zdaniem chyba od góry jest lepiej.
Dobra, dobra.
Bombardować ich.
Pójdziemy po twojemu, okej.
Dzięki.
To wszyscy idą w górę? Okej.
<laughs>
Okay. I wish you die.
Boże, jak tutaj się zapala?
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Te światełka, latarki.
Jak co?
Nie wiem, u mnie jest V. Chyba. No.
U mnie też V.
U mnie też V. Dobra. Dzięki.
Patrz, umiesz to, umiesz to, patrz. Morsa.
<laughs>
No chodźcie, chodźcie gdzieś.
Dobra, bawimy się. Wchodzimy, dobra.
Wyłączcie latarki, bo tutaj alieny są i one to widzą.
O, crap. Są predatory.
Powoli, spokojnie, bez nerwów. Zamknąć drzwi.
Patrzcie na ziemię lepiej.
Dobra.
U mnie na razie spokój, ale napięcie.
O, o.
Tak.
A ja nie chcę znowu w twarz dostać, już to kiedyś dostałem.
Ale, ale cisza, ale cisza.
Dobra, do, dotarłem żywy do...
Wow.
Ktoś strzela? <laughs> Dotarłem żywy, jep. Nie wiem.
<laughs>
Nie no, co jest? Ktoś strzela na ślepo chyba, nie?
Tam uważajcie, tam jest to okienko takie.
Tutaj, a tutaj tak jest.
Ej, no nie zostawajmy za długo za tymi za, na schodach, bo nas mogą spokojnie powystrzelać. Trzeba mieć...
Jak nas mogą spokojnie strzelać?
Gdzie? Jest na górze. Na górze jest ktoś.
Kto?
Nie, Obsession Oct.
Tam jest.
Ty strzelasz do...
Tam idźcie dalej, idźcie, idźcie, idźcie.
<laughs> Good job. Good job.
<laughs> Nie, na szczęście nie strzeliłem.
Idźcie, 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 ja tam strzelam w tego kolesia.
A, jest, widzę.
No.
Nie widzisz nikogo innego?
Nie, póki co.
Ja tutaj się ten...
Welcome to Russia.
Tu jest snajper, jestem.
S
Ja tu się rozglądam za... Osłaniam.
Tu jesteś... Tak, to ty jesteś, już myślałem.
Mhm. Podejdę do Lawosa. Nie chcę, żeby ktoś zestrzelił.
Ło, taktyka.
No, o jak.
Teraz mi głowa pęknie.
No.
Jakie to skomplikowane.
To napięcie.
<laughs>
To jest biuro na górze i biuro na dole.
Dobra, nie no.
Uważajcie.
A tutaj... Tutaj coś jest.
<laughs> Znaczy ktoś.
No. Coś, to jest bot.
To jest bot.
Z zasko zaskoczę ciebie. On nie żyje.
Lul.
Dobra, spokojnie. Mam tutaj kryję. Spokojnie, w porządku.
Okej, ta góra jest czysta. Niepotrzebnie granat w sumie zmarnowałem, ale okej.
Dobra, e, wszystkich już cywili mamy. Od pewnie jakiegoś czasu.
A to to wiem. To to już od dawna, to tylko ta babka była.
Od cywili, cywili w tej misji, no dwóch albo jeden jest.
A. Aha.
Naprawdę malutko.
Dokładnie.
Wszystkich można traktować z pepperboli.
Ech.
Jest tam ktoś?
Nie.
Dobra.
Czego? Z tej strony?
Upewnijmy się jeszcze.
Możecie otworzyć drzwi? Chcę tam zagazować.
Jest tu koleś. Z tej strony jest.
Zamknięte. Poczekaj.
Stoi? Gdzie ty jesteś? Tutaj? No i znowu łażę z granatem, dzięki.
<laughs> Serio?
No.
No to masz problem trochę.
No to był ten Rambo ruski.
Tak. Siema.
Kurczę. Light machine gun.
Dobra. Na razie mamy wszystkie raporty, wszystkie te
Get off!
<laughs> Możemy przez te drzwi zobaczyć tutaj.
bronie.
A coś na górze było? Przecież to biuro.
Yy, tam byłem.
I...
W tym małym takim tak.
Byłeś na górze? Okej.
Tam rzuciłem granat, tam nikogo nie było.
Dobra.
O kurczę, tutaj są drzwi otwarte, tutaj uważajcie lepiej. Znaczy z drugiej strony tam są drzwi otwarte.
O Jezu.
Może po prostu ktoś nie zamknął.
To co, gazujemy? <laughs> Gazujemy?
No tam ma, możesz gazować.
Koledzy?
Gazu.
Tutaj, tak?
No chyba tak. Tam dalej rzuć. O.
Wow, dalej rzuć.
Nic.
Okej.
Tu nikogo nie ma.
Nie ma nikogo.
Chyba. Boże, jakby to wszystko tak zgarnąć, pozgarniać teraz wszystko i tak bez broni zostaje.
I co? I tak zjeść. Niam, niam.
A, tak. Zjeść.
Okay.
Okej, tu chyba się zaczyna korytarz jakiś. Aha, no.
Tu można może
O, coś tam.
Jeden, jedenasta gościu.
coś wrzucić.
Mister Kirill tam będzie.
Jedenasta gościu. Znaczy, nie wiem jak się ustaw, tak tutaj gdzieś, no. Nie wiem, bo...
Ja tutaj gdzieś się ukryję za daleko, daleko stąd.
Tak daleko, daleko na jedenastce. I uważaj, żeby ci nie zastrzelił.
Hop.
I zginąłeś.
Drugi też jest. O kurde, no.
Co, uciekł?
Nie, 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 tylko...
Nie mów, że znowu nie trafiłeś tasera.
Nie, trafiłem, trafiłem.
Tylko nie przeładowałeś pewnie.
Ja zawsze trafię. Tak, ale ja zapomniałem kompletnie o tym, że wiesz, nawet jak nie przeładowany jest, to możesz B zawsze zrobić, nie?
Aha.
I to porazi.
Mhm.
Jak to ja, ostrożno.
Uciekł. Czekajcie, granat tam rzucę.
Boże, a nie, no nie ma opcji one.
A, to już się zbliżamy. Chyba to jest już ten końcowy pokój, czy nie? Tak. Lock the door.
Uwaga.
Z drugiej strony mogę wybiegać. Czy nie? A nie, to nie jest ostatni. A jest gościu.
Tutaj są drzwi.
Gdzie?
Z machine gunem sobie.
No.
Nice.
A to chyba nie był ten. Uważajcie. Nie, to nie był ten, na pewno nie był ten. <laughs> Jej.
Oh, I am desperado. Dobra. No, daj się skuć.
Dobra, podejdźcie tutaj do mnie teraz. I tutaj granat rzucę, bo tu jest koleś od razu koło
Dobra.
No patrzcie, oni kolekcjonują obrazki z Devianta.
drzwi.
<laughs>
No.
Tam jest ktoś, jest.
Halo. Ja też chcę, ja też chcę. A.
Łóżko, łóżko. <laughs>
I wózek.
Ha, aresztuję samego Steczkowa.
Niezła taryfa. Nie, to ja zrobię.
To chyba wszyscy, co?
Jup. A, jeszcze ktoś.
Jeszcze jest bliżej, jest, dobra.
No to jest Stetchkov. Hej, Stetchkov, pokaż się.
Hmm. Teszko.
Powiedz ser.
Sam Stecz.
No, złoty łańcuch. <laughs> Oczywiście. Wypalona gęba.
Dobra, idziemy na ostatni, ostatni,
Tu może być ten. Tu może być ten, który uciekł, więc... To jest taki alien teraz, albo predator.
Wow, ja myślałem, że to...
Też trzeba uważać na niego.
ostatnie poszukiwanie wszechczasów drużyny.
Gra... Gramy w piłkę? Mm.
Gdzie?
<laughs> No patrz, jaka walizka.
<laughs> I co jest?
Gol! Bez jak to fajnie się przesuwa.
Okej.
Zablokowała się, kurczę. <laughs>
Ostatni koleś dziś został.
Mm.
No i już koniec. Nul. Wszystko.
Oj, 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 oj. Teraz dopiero będzie. Wszystkich wypchnie koleś.
Może wydzierajmy się na tego. Tą, tą...
Znowu będą te, znowu będzie napięcie takie w poszukiwaniu.
<laughs>
Znowu, znowu pójdę, sam go znajdę.
Ech.
O. Będę bohaterem.
A, tutaj nie, tutaj nie byliśmy ludzie.
Ano.
Się. A, tam, tak, fakt.
Trochę za łatwo się goście poddają.
Faktycznie.
A fucktycznie.
Yy, a to jest...
No i?
Tam jest koleś... Aha, aha, rozumiem. A dobra, jest na wprost koleś od razu. Znaczy tak, tak trochę na pierwszej.
Okej.
Nie wiem, ja tam wolę granaty narzucić, żebyśmy nie ryzykowali. Odsuńcie się troszkę.
Dobra.
Odsuń się Seversi, nie w tą stronę.
<laughs> Pod pudła.
Oj, zamknięte, niech ktoś mi otworzy.
Niach, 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 niach.
<laughs>
Jestem Gareth. Piklok, piklok. Dajesz.
Thank you.
No to jedziemy.
O, no zagazowaliście mnie, <laughs> kurde.
Ała. Mnie też.
<laughs> Mnie też.
To miał być epic. To nie było epic.
Ach.
Shitik to było.
Epic fail. No, skuwaj, Lavos. Czyń honory.
Dokonaj tego wzniosłego czynu. Jest!
Yeah.
Nie, nie, nie.
Przeszliśmy ostatnią misję na czysto.
Epickość.
Jesteśmy niesamowici.
Za pierwszym podejściem jeszcze.
No. Nice.
Mówiłem, że jestem wymiatacz. <laughs> sto punktów.
Oh yeah. Ładne zakończenie.
No, bardzo ładne.
Przepiękne.